Maryśka! Maryśka! Sprzedaję.
Stachu, czapka.
Nie sprzedaję.
Jajka zjesz?
Sprzedaję.
Ręce myłeś?
Maryśka.
Nie sprzedawaj.
Maryśka, z tobą to i pogadać można.
Premium.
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 Jak mądra baba, co powie.
To chłop nie zrozumie. Na Top Agrar Premium. Ceny porównasz, gdzie sprawdzisz, a kiedy, to sam zadecydujesz. Jak zawsze. Ręce myłeś?
No. Robi robotę. Top Agrar Premium. Praktyczna wiedza cały czas pod ręką.